O, siemano widzowie, słuchajcie, yy, właśnie w ogóle co ja tu robię? Co to jest? Ja nie wiem, teraz gdzieś się tutaj pojawiłem, od razu wchodzę na serwer i nagle tutaj coś się dzieje. Czekajcie, co? Łuk i strzałki. Dobra, o co tu chodzi? Ja nie... Czekajcie, a tu chyba mam strzelić? Czekajcie. Aha. Nie wiem, ale... <laughs> Dobra. Ale o co tu chodzi, to ja nie wiem. Ech, musimy znaleźć przejście. Nie. Tu nie. Dobra. Ej, jakieś zombiaki są. Dobra, zjedziemy sobie. A! A! Chcę wszystkich zabić! I to wszystko? O nie! Ile ich jest? Dobra. Dobra. To już koniec na tym odcinku. Jeśli wam się spodobało, to zalajkujcie i zasubskrybujcie. I widzimy się za niedługo na kolejny filmik. A już się z wami żegnam i widzimy się za chwilę. To pa!